Witamy Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Magda, mój mąż Krzysiek, nasze córki najstarsze Oliwia, Gracja, Franciszek, Antoni. I jeszcze mamy taką malutką Stellę 7-miesięczną. I będziemy Wam opowiadać, jak u nas wygląda niedziela. To jak u nas wygląda ta niedziela?
Jest na pewno bardzo spokojnie, jest dużo czasu na wszystko, nie śpieszymy się nigdzie. Jest to czas takiego wyciszenia, też relaksu.
U nas niedziela wygląda inaczej, zupełnie jest innym dniem, prawda?
Tak.
Tak.
Zgadza się.
Zaczyna się mszą świętą. Wstajemy rano, ze spokojem się wszyscy ubierają i no jak ktoś tam czasami dłużej sobie pośpi, to tam czasami trzeba szybciej pogonić. <laughs> Tatuś siedzi w samochodzie, trąbi już, wszyscy schodzą i ktoś czasami tam się jakiś tam jest tak, że jest tatuś musi tam krzyknąć i mówi już, już do samochodu wszyscy, nie? <laughs> Wtedy jest taki mały stresik. Ale to jest ważne, żeby właśnie rozładowywać te napięcia. Ja to przyznam się nieskromnie, że czasami no ja staram się, mówię spokojnie, teraz jedziemy do kościoła, już żadnych kłótni, żadnego stresu, tak? <laughs> Jest tak? No, także to tak staramy się, pracujemy nad tym, żeby było spokojnie, ale czasami wiadomo, jak to jest. A zwłaszcza my dziewczyny, jakieś oczko w rajstopie czy coś, no to wtedy szybko, szybko, czy fryzura się nie udaje, no. <laughs> Ktoś łazienkę przytrzyma za długo. Tak jak myślę, że w każdej rodzinie. Ale właśnie to jest to, żeby nad tym pracować. I po mszy świętej od razu przygotowujemy się do obiadu. Ten obiad jest przeważnie w godzinach południowych, co na pewno się różni porą obiadową od dnia codziennego, jak jesteśmy po pracy i przeważnie ten obiad gdzieś tam późnym popołudniem w co dzień jemy, a w niedzielę on jest w samo południe, także to już na pewno różni niedzielę od zwykłych dni, prawda?
Prawda.
Też wygląda tak bardzo odświętnie. Mama zawsze wyciąga nową zastawę, dba o estetykę, żeby wszystko było ładnie i równo nakryte.
No bo w co dzień nie ma na to czasu. No a też tak uważam i to też takie daje poczucie, że ten dzień jest inny. To też wyniosłam z domu rodzinnego, że żeby dbać o to, żeby poczuć, że to jest inny dzień. Ja pamiętam w moim domu na przykład na święta Bożego Narodzenia w takim pokoju, w którym żeśmy siedzieli, zawsze był inny dywan i to też dało takie poczucie, że to jest inny czas. To też mnie tak wprowadzało w taką odświętność. Tak samo taka niedziela, jak jest inna zastawa, no to też czujemy, że to jest inny dzień niż co dzień.
I myślę, że to też tak pozytywnie wpływa na wiele rzeczy i na takie poczucie właśnie, że niedziela to nie jest taki zwykły dzień, bo to jest niedziela.
Jest to też taki czas, gdzie wspólnie możemy się pobawić, jest na to czas, spokojnie mogę z chłopakami jakieś tam zabawy sobie powymyślać <clears throat> i się fajnie pobawić. Też jest czas na to, żeby przekazać jakieś tradycje rodzinne, które zostały mi przekazane i też chcę to zawsze dzieciom przekazać. Jest to zawsze niedziela fajny czas na to, bo spokojnie można o wszystkim opowiedzieć, jak to się działo, jak ja byłem mały, prawda?
Wygląda inaczej w naszym domu. Co jest innego? Jak myślisz?
No, ubieramy się bardzo odświętnie, no i na przykład no, nie można pracować. Nie robimy takich rzeczy, na przykład nie sprzątamy, nie kopiemy w ogródku albo nie sprzątamy domu.
Tak. Mhm. No i co podstawowe jest, nie robimy zakupów. Staramy się, jeżeli faktycznie nawet jakaś taka sytuacja wyjdzie, że no, jakiś produkt żywnościowy byłby nam potrzebny, żeby coś zrobić, to staramy się albo to ominąć, albo po prostu zastąpić czymś, co mamy i jakoś tak świadomie, ze świadomością tak podchodzimy, że uważamy, że właśnie, żeby też zachować właśnie takie sakrum niedzieli. No i jest na pewno modlitwa. Powiedz, że modlimy się co?
Mhm. Czytamy Pismo Święte.
U nas modlitwa jest każdego dnia, ale w niedzielę ona jest taka, jest czas na to, żeby ją tak rozbudować. Też mamy taki, znajdujemy chwilę dla siebie. Po obiedzie ja jako tutaj mama staram się wprowadzić chociaż taką godzinę, półtorej, że każdy ma dla siebie czas. I każdy może to wykorzystać jak chce, czy na drzemkę, czy na poczytanie właśnie dobrego artykułu, po prostu na to, co też nie mamy na co dzień czasu, taki trochę jakby godzinka luksusu dla siebie samego. Człowiek potem schodzimy się zregenerowani na jakieś dobre ciasto, kawę, albo od razu gdzieś wyjeżdżamy, jeżeli jest taki plan, jeżeli gdzieś też są urodziny w rodzinie albo jakaś inna uroczystość, to trochę dla...
Dzięki temu, że właśnie nasze drzwi naszego domu zawsze są szeroko otwarte, to w niedzielę właśnie szczególnie oczekujemy na najbliższą rodzinę, którą zawsze chętnie poczęstujemy kawką czy herbatką, czy jakimś dobrym ciastem, które tutaj właśnie żona z córkami przygotuje.
Też z biegiem czasu, z upływem lat, ja pracuję nad tym, jak ma wyglądać ta niedziela. Żeby właśnie w tym czasie takiego zabiegania Żeby ona faktycznie wyglądała inaczej, żeby była tak wedle planu Bożego, tak jak powinna wyglądać właśnie w rodzinie, że ona ma nas umacniać, że ten czas niedzielny ma nas zbliżać do siebie i też dzięki tej niedzieli ta więź się wzmacnia. Dlatego ja też wracam do czasu dzieciństwa, wracam do takich też wspomnień, które dodawały mi poczucie bezpieczeństwa. I też właśnie staram się wprowadzać tutaj w nasze życie to, co jest w moich wspomnieniach jako takie dobre wspomnienia, które na pewno wpłynęły na to, że czuję się człowiekiem dobrym, też wartościowym, które gdzieś tam mnie prowadzą przez życie. Dlatego cały czas właśnie pracuję nad tym, żeby ta niedziela była takim czasem dla rodziny, czasem takim budowania więzi, relacji, bo to jest bardzo ważne. Bo jeżeli teraz ten czas z tych niedziel, jak jesteśmy razem tutaj, wszyscy będziemy korzystać, to on na pewno na przyszłość da dobre owoce. I na przyszłość bardzo też daleką, jak już nasze dzieci zawiążą swoje rodziny, to one też będą miały w pamięci różne takie sytuacje i one będą potem w swoich rodzinach to wprowadzały.
I teraz wiecie, tu czas, tu pokazuję
Tak, to nie nagrywa.
Nagrywa.
mikrofon.
No nie nagrywa.
Ale my wiemy, że nagrywa.
Nagrywa, tu kropka jest.
No dobra, faktycznie.
Wyłącz to!
Dobra, wyłączam. O, i wyłączyłem.
Ktoś ci niszczy żart.